Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja, Danuta Stogidis i mój piesek Posio. Pokażemy Państwu pierwszy taniec z cyklu Przetańcz zimę liniowo. I pierwszym tańcem, który Państwu zaprezentujemy w wolnym tłumaczeniu, będzie znaczyć zatańcz ze mną rumbę. Uczymy się 32 kroki. Bardzo proszę, pokazuję Państwu. Mam nadzieję, że Państwo dołączycie, że chociaż raz dziennie poświęcicie te 5-10 minut, żeby się troszeczkę ze mną poruszać. Idziemy sobie 3 kroki do przodu, od prawej. Raz, dwa, trzy. Na 4 przytulamy lewą nogę do prawej. I wracamy. Raz, dwa, trzy. I na 4 prawą przytulamy do lewej. Ok, to jest 8 pierwszych kroków. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Przytul, 5, 6, 7, przytul. Druga ósemka. Idziemy sobie w prawo. O krok odstaw, dostaw. Pierwszy raz odstaw, dostaw i odstaw, dostaw. Ok, jeszcze raz. W prawo, dostaw i w prawo i przytulamy lewą do prawej. Teraz poruszamy się, krok postawimy w lewo, przeniesiemy ciężar na lewą i bioderko spróbujemy lekko podnieść do przodu. I za drugą nogę przenosimy ciężar na prawo i bioderko do góry. Jeszcze raz, tutaj idziemy w prawo. Raz, dwa, trzy. Przytul w lewo bioderko, w prawo bioderko. Ok, mamy kolejną ósemkę. To bardzo proszę, 16 kroków, połowa tańca. Raz, dwa, trzy, przytul, 5, 6, 7, przytul, w prawo idziesz, przytul, w lewo i w prawo. Super. Druga połowa tańca. Wracamy na swoje miejsce, czyli jeszcze raz odstaw, dostaw, odstaw, przytul. Od lewej w lewo idziemy. Odstaw, dostaw, odstaw, przytul. Teraz robimy 4 kroki, które będą nam potrzebne, żeby odwrócić się w lewo do następnej ściany. Przenosimy, nawet nie przenosimy, paluszkiem robimy punkt prawą i wracamy ciężarem na lewą. Punkt na prawą i na lewą. I tak się odwróciliśmy. Jeszcze raz proszę popatrzeć. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok.
Mamy już 3/4 tańca. To co, spróbujemy, a może jeszcze raz? Czyli zrobimy sobie w prawo, w prawo, przytul, lewo i prawo. Wracamy. Raz, dwa, trzy, przytul i paluszki, paluszek, postaw, paluszek, postaw lewą nogę. Ok, i do nowej ściany ostatnie już 8 kroków. Robimy sobie tak zwany jazz box. Ja to nazywam pudełko. Przepraszam, najpierw zrobimy fotel bujany, czyli rocking chair. Przód prawą, wróć na lewą, prawa tył, wróć na lewo. Rocking chair, czyli fotel bujany. Jeszcze raz, prawa przód, wróć na lewo, prawa tył, wróć na lewą. I na koniec zrobimy sobie jazz box, czyli nasze pudełko. Prawa przekładamy przed lewą. No automatycznie lewa nóżka musi gdzieś pójść tył, bok i dwa kroki w miejscu. Tak? Jeszcze raz do tej ściany. Prawa przód, lewa w miejscu, prawa tył, lewa w miejscu. Przełóż bok, dwa w miejscu. I tak mamy cały taniec. To zróbmy ostatni raz, 3, 4. Zaczynamy od prawej. Raz, dwa, trzy, przytul. Raz, dwa, trzy, przytul. W prawo idziesz. Bioderko, bioderko. W lewo idziesz. Paluszek, paluszek. Fotel bujany. Przekładamy. I tak zapraszam do tańca. Mam nadzieję, że Państwu się muzyka i taniec spodobał.
Foncho, DJ Glass, Romel, Addict Music, Merengueao. <laughs> Como dice, arriba. Baila mi rumba, que ya está buena, pa' que lo bailen, pa' que se muevan. Baila mi rumba, que ya está buena, pa' que lo bailen, pa' que se muevan. Yo, dale hasta abajo si ahora tú quieres. Con este mambo que suena caliente, enciende el ambiente pa' toda mi gente. Aquí lo traigo pa' ti diferente, pa' que tú lo goces, pa' que tú lo bailes, pa' que la cintura que la pista destroce. Y oye, tu roce, ardiendo me tiene, enciende la mecha más. Como ella quiere gozarlo, ven dámelo. Como ella quiere bailarlo, ven síguelo. Sigue meneando, sigue bailando, sigue meneando. Yeah, baila mi rumba, que ya está buena, pa' que lo baile, pa' que se mueva. Baila mi rumba, que ya está buena, Pa' que lo baile, pa' que se mueva.
Yo, like qué rico este mambo que ahora te traigo. Sigue hasta abajo, sigamos brindando. Dale, dale, movimiento suave. Dale, dale, que el ritmo no pare. Oye mami, que tú quieres. Oye mami, que tú tienes. Oye mami, ponte pa' gozar.
Como tú lo bailes, para que te muevas, bailando morena, te quiero mi nena. Como tú lo bailes, para que te muevas, bailando morena, te quiero mi nena.
Como tú sabes,
Más, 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 dame más, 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 quiero más, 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 dame más. Como tú sabes, más, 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 dame más, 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 quiero más, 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 dame más.
Yeah,
Baila mi rumba, que ya está buena, pa' que lo baile, pa' que se mueva. Baila mi rumba, que ya está buena, pa' que lo baile, pa' que se mueva.
Bueno, mi gente, <laughs> este es el baile, ya tú sabes, pegadito. Oye, DJ Blas, Rommel, Adit Music, junto a Foncho, pa' gozarlo. Bueno, mi gente, como broche final de la canción, vamos todo el mundo, <laughs> hasta abajo.
Hasta abajo, hasta abajo, hasta abajo, hasta abajo, hasta abajo, hasta abajo.
Yeah, yeah.
Hasta arriba, hasta arriba, hasta arriba, hasta arriba, hasta arriba, hasta arriba.
¡Arriba!
Baila mi rumba, que ya está buena, pa' que lo baile, pa' que se mueva. Baila mi rumba, que ya está buena, pa' que lo baile, pa' que se mueva. Baila mi rumba, que ya está buena, pa' que lo baile, pa' que se mueva. Baila mi rumba, que ya está buena, pa' que lo baile, pa' que se mueva. Baila mi rumba.